Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i witam was w kolejnym odcinku. Ze mną jest Niedźwiedź.
Jestem albo i nie jestem, nie wiem czy jestem, bo walczę właśnie w wojnie, bardzo krwawej wojnie, wojnie o wszystko i nic. Też zdałem sobie sprawę z, no, z pewnej głupoty. Zapewne ktoś już to w komentarzach napisze. Nie wiem czy napisał, czy nie napisał, bo nagrywamy te odcinki tak na raz.
Mhm.
Haha, tutaj zdradziłem wielką tajemnicę YouTube'a, tak się robi YouTube'y.
Tak, tak się robi hip-hop w Polsce.
Tak czy siak, <laughs> dokładnie, tak czy siak, gdybym zagrał, gdybym zabrał Francji, to taka porada, taki, to dzięki temu dodam teraz tak poradnik do tego.
<laughs> Mhm.
Taka porada, o fajnie, dostałeś coffee boom w ogóle.
O, dobrze. Tak, tak, bo odkrywam nowe surowce handlowe co chwilę.
Gdybym zabrał Francze Comté Francji, to bym tam utworzył wasala Burgundii i bym mu zwracał, zwracał korę, nie, nie miałbym agresywnej ekspansji.
No.
A przez to, że nie zrobiłem tego, to teraz dostanę milion agresywnej ekspansji za zabranie całej Burgundii.
Teraz za zwracanie korów też dostajesz Aggressive Expansion.
Ale nie aż tyle.
Też, no faktycznie mniej, ale dostajesz.
No, w naszym wypadku to jest, wiesz, tam pięć punktów to być albo nie być.
Żebyś miał świadomość tego. Bywa tak. Zostań się tutaj.
Też już zapewne zauważyliście, że nie mam w ogóle manpowera. I już pewnie płaczecie, dlaczego nie walczę najemnikami i tak dalej. Po pierwsze, bo mnie nie stać na tych najemników. Po drugie, bo i tak już tego manpowera mam tak malutko, że w sumie zaraz i tak będę walczył samymi najemnikami i tym, co mi zostanie, więc to są już ostateczne bitwy. Jak już teraz nie zmasakruję całej armii tego cesarstwa z pomocą, z pomocą Wielkiej Brytanii, to jestem martwy. Ale wydaje mi się, że mi się uda ją zmasakrować, tylko grunt to wypisować poszczeg- z poszczególnymi tymi krajami. Między innymi Salzburgiem, który oblega mi cały Naples. Bardzo smutna sprawa. Jeszcze armia austriacka, dziesięć tysięcy z dupy.
Dajmy aggressive. Dobrze. O, mogę zostać Defender of Faithem, wiesz?
No też mogłem przez pewien czas.
O nie, nie będę tego brał. A jak jestem z technologią? U, no dobra, trudno.
Ach, wbijają się we mnie te armie Brandenburgii, pierdolę.
Przegracie tę walkę? Moja nacja kolonialna przejebie z murzynami. Wyobrażasz to sobie?
No, no, jaki pan, prawda?
No, ja przegrali. dwadzieścia tysięcy brudasów ich zaatakowało, nie?
No to bez śmiania.
Mm, bez śmiania, bez śmiania, oczywiście. Przeżyjecie to, jak was osiemnastka dojedzie tutaj zaraz? Przegrają to zaraz.
Mam zero manpowera. Fajnie, no.
Tak? Mam ten sam problem, stary.
Tylko że ja prowadzę wielką wojnę, a ty nie. Ta różnica zasadnicza.
O, o, tak dajmy. Mhm. Zaraz ci jakiś hajs podeślę.
Hmm. Hmm. Myślę nad kolejnym ruchem i...
I co? Przychodzi ci do głowy?
No tak, niewiele.
Nie masz?
Nie mam pomysłów.
Nie masz pomysłów?
Znaczy na razie jest dobre to, że...
O, wiesz, że nie mam mariażu?
No wiem, bo ci umarła królowa.
No to już ci podsyłam.
Wiem, że Francja coś szykuje, bo już dała mi embargo.
Tak?
Tak, to źle wygląda.
No to odważnie. Zaraz ci hajs wyślę, wiesz? Żebyś mógł tam najemników nowych wziąć.
Dumam, dumam, no na Francję nie wejdę, chociaż tam stoją ich jednostki. Nie, to jest dziwne. A nie, mogę wejść, dobra.
Mhm.
Płyniecie? Dobrze, płyńcie. Potrzebujemy więcej żołnierzy, żeby tych murzynów tutaj wszystkich wyjadać stąd.
Kolejna bitwa z armiami niemieckimi. Pozwol-, pozwoliłem sobie, pozwoliłem im na to, żeby się we mnie wbili i wyszło mi to na rękę.
Tak? Mhm.
Ponieważ Charles drugi de Nikolaj przegrywa.
O, a już nagle nie mają tyle drogi, nie? Już nie, nie mają tyle armii nagle, im się też manpower kończy, nie?
Tak, i hajsu przede wszystkim.
To też należy pamiętać.
Na tych nowych patchach jest fajne to, że jak bot nie ma hajsu i to już nie może się tak zadłużać w nieskończoność, bo w pewnym momencie to jest koniec.
No. Znaczy, no, rozwali mu kraj, nie? Po prostu, nie?
Dokładnie. A kiedyś to było tak, że te boty to po prostu jak chore, nie? Jak głupie. To nieważne ile armii rozwaliłeś, tak teraz spamiły.
No wiem, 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 wiem o czym mówisz. Wiem, o czym mówisz.
Nie było tego zdrowego rozsądku właśnie.
Common sense. O! Moi ludzie!
A?
Nie zauważyłem, że tam się bitwa toczy i nie poszedłem im pomóc, ale już doszedłem do bitwy, już domordujemy zaraz Zapoteków.
Doszedłem.
Uhuhuhu.
Tak.
Ach. No.
Świerszcz.
Pójdźcie tutaj. Gdzie ty uciekasz, cwaniaczku? Ja cię kurwo dojadę.
No i okupują mi Neapol.
A, bo dobra, chrzanić to. Zostań tutaj.
Chore skurwysyny. Jak tak można?
Mm, dobra.
Ale Lorraine ma low. Więc jak, jakieś plusy z tego są.
Tak?
Po prawdzie, no ona pewnie już chciałaby teraz White Peace'a, no ale no to, to taka wojna White Peace'a to, to nie za bardzo. Ja bym chciał, żeby oni...
No to taka moja wojna. O, niedźwiedź murek z ostrzy, ratuj mnie.
No właśnie. O, nie, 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 stop, stop, stop.
<laughs> Co się stało?
Wbiły się jakieś tutaj oddziały we mnie, a ja tutaj jak Rumun stoję i nie pomagam. No, dobra. Kolejna armia zmasakrowana. No chyba już się żegnają. Tak mi się wydaje.
Tak?
Tak, na...
To już, już witają się z gąską?
Mhm. Witają się, witają się z gąską, dokładnie. Lepiej bym tego nie kreślił.
O, Ignacy, widzę, że po raz kolejny wykonałem dobry ruch. Chcę zaanektować troszeczkę prowincji zaraz w wojnie, więc świetnym pomysłem było właśnie wzięcie technologii administracyjnej, co, kolego Ignacy? Ach, jak zwykle.
Super sprawa. Mam milion regimentów po zero żołnierzy. Yeah! Regimenty z nazwy.
Możesz consolidation, wtedy nie płacisz za ich odnawianie, wiesz o tym?
Super.
Słyszałeś taką rzecz?
Nie mam, mam zero manpowera, myślę, że i tak się nie odnowi.
Konsolidację możesz zrobić. Znasz taką rzecz?
Ale tak, ale one i tak się nie odnowią, bo mam zero manpowera.
O, ale to chociaż znikną i nie będą płacić, nie będziesz płacić za ich odnawianie co chwilę.
No, a tam.
Tu się nie zgodzicie już. A tyle?
White Peace'a chcą.
czterdzieści sześć.
Nie, White Peace'a czy to oni chcą? Chcą oddać mi Charlot. <laughs> Przepra-, gałgany.
Tyle od was.
No, to, słyszysz to, co oni chcą zrobić?
Co oni chcą od ciebie?
Spójrz na ich kraj. Chcą Charlot, żeby, żeby mi oddać. I to wszystko.
Ty?
Nie, oni chcą mi dać Charlot. Czyli to, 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 pod, no, pod ten, to, to, to wszystko, co chcą mi dać, nie?
Tak?
Że w tym obecnym stadium uważają, że oni są na tyle potężni, że nie muszą oddawać nic poza Charlot.
Sądzą, że ich uratuje ich dyplomacja, stary. To jeszcze tylko tyle im zostało.
No.
Ej, wiesz co, murzyny mi okupują mi cały mój kraj. Mój, mój przyjacielski kraj okupują.
Już myślałem, że Portugalię.
Ja widziałem pod koniec gry tej, tego, na mojej legendzie o Wielkiej Polsce, pod koniec gry na, na tym Półwyspie Iberyjskim było Haiti.
No. Tak?
Tak, przypłynęło, wpierdoliło Hiszpanii i powiedział koniec. Co to ma być w ogóle? Co to, to? Nie ma takiego bicia. Co to za kolonizowanie?
Już spierdalają. Uciekajcie lepiej, to po, pooblegam sobie wszystko na spokojnie. White Peace?
No i zrobił się problem. Tego nie przewidziałem. To była moja główna siła w tej wojnie, nie ukrywam.
No proszę. Cóż to za porządki, nie?
No ale zdrajca. To, to tak, jak można tak zdradzić w ogóle?
No, my też go chyba tak raz ruchnęliśmy, wiesz?
To mi mówi, że tylko jedno. Stop. Clear offer. To i to.
A, dobra, uch, ale jestem mądry, bo to na szczęście poszło do mojej nacji kolonialnej. W sumie dobrze, że ich nie nakarmiłem tak dużo, tylko troszeczkę ich nakarmiłem. Dobra, ty jesteś już niepotrzebny, jesteś zbędny, zbędny mój niewolniku i ty zresztą też. Co tam? Już? Tylko szarole wziąłeś?
Tak, nie będę...
A co, przestraszyłeś się tego stanu?
Nie będę sam walczył, szczególnie, że nie mam manpowera, nie warto było. Utworzę Charlotte Burgundię, potem będę Koreę zwracał najwyżej.
Aha. Łapię, łapię, o co chodzi. Split.
Po prostu no, no, nie opłacało się, to była głupia sprawa.
Okej.
Szczególnie, że ta, jak to się nazywa? Francja. Klejmuje mnie.
Klejmuje cię Francja?
Mhm.
Aha, bo jesteś słaby teraz, tak? To o to chodzi.
Dokładnie.
W sensie, no w ich wydaniu jesteś słaby, nie?
Rozumiem, rozumiem. Spokojnie, nie zaatakuję cię, nie musisz mi tutaj dupy lizać.
O czym, o czym innym zupełnie myślę niż o lizaniu tobie dupy, zaufaj mi.
Ale przecież codziennie to robisz.
Mam ciekawsze rzeczy do zrobienia niż lizanie tobie dupy.
Coś ciekawszego niż lizanie mi dupy?
No, obrażanie cię i śmianie z ciebie i z twojego roleplayu.
Ty znów ryzykujesz, bo za chwilę znowu wrócimy do sytuacji wojennej i się skończy, i się skończy.
<laughs> Dobra, okej, nie zaczynam, nie zaczynam. Tak, znowu? O kurde, o kurde.
Sam się prosisz, gałganie.
Sam się proszę już.
Sam się prosisz. Już no, widziałem na kolegach kolegi Ignacego, już na skiny wrzucają razem z moją gildią.
<laughs> Widziałem.
Ostatnio, na, ostatnio mnie znaleźli w ogóle. Koleś nie zdążył mi screena zrobić, bo zniknąłem.
Tak?
Mhm. Stwierdziłem, a nie będę tutaj się pokazywał. Mnie tam nie było. Nie mam ja tych skinach, nie macie dowodów, że roleplayuję.
Jakoś mi się to strasznie podoba.
<laughs> W sumie gdybym nie anektował tego Fezu, to bym zanektował tą Gujen.
Gianę.
No, Gujan, Gujen. Guene, Guene, tak to się nazywa.
Gujana.
No, Guene.
Zróbmy sobie forty na wyższe poziomy, bo mogę.
No możesz.
Bastion. Tu.
Możesz, tu ci się zgodzę, możesz.
Mhm.
Pytanie tylko, czy chcesz.
Tu bastion i tu bastion. Dobrze. Ulepszyłem forty, wiesz co, tak pro forma, nie? W razie jakichś tam wojen, żeby mieć je ulepszone mimo wszystko. Chociaż nie, żebym jakoś tych fortów strasznie potrzebował, nie?
Mhm.
Ale to słychać, słychać, że byłeś na studiach, wiesz?
Dobra.
Jak ja byłem na studiach, to tam też tam ciągle powtarzają się proforma i tak dalej, w ogóle takie mądre słowa, że ciągle się człowiek dowiadują nowych słów, nie?
Czemu?
Tak jest, że idziesz na te studia i może one nie są do niczego przydatne, ale jak siedzisz na tych wykładach i ci wykładowcy próbują mówić tymi mądrymi słowami, to człowiek się wiele może nauczyć.
Znaczy to nie chodzi też, wiesz, o czytanie o wiele innych rzeczy, tak mi się wydaje, wiesz?
No tak, no ale też studia pomagają mimo wszystko.
Nie, no jasne, wiesz, ja też no prawo studiowałem, więc to też troszeczkę mam, no, inny typ, nie, mówienia.
Mhm.
A nie, ty pójdziesz stąd.
Ja byłem na inżynierii, więc to jest takie bardziej logiczne myślenie i te sprawy.
A, okej, okej. Rozumiem.
Tranzystory, nie tranzystory.
Jednak nie chcę stąd kupca, ja chcę stąd.
Ach.
O, właśnie. I to ma sens. To ma sens, kolego Ignacy. To jest tylko jedna...
Sens ma common sense. Ha!
Ha, ha, ha!
Ha! Ha!
A. Mm.
Ach. Tam.
Mm. No.
No, ale tam...
Uch. No.
<laughs> No, stworzyłem Burgundię.
Jak ci idzie? Uch.
Jak na nią klikniesz i na mapę dyplomatyczną, to zobaczysz, że ona, ona ma dużo korów.
Już patrzę, czekaj sekundę.
Tak.
Stworzyłeś w końcu to Burgundię? Aha, bo wziąłeś Charolais i stworzyłeś od siebie, tak? Nie jako Create Nation, nie?
Tak, ale... Czyli ma dużo korów, ale te kory coś tak, tak myślałem, że więcej ich będzie. Tak, no, zniknęły na Cambrai na pewno.
No, mogły poznikać, nie?
Ajajaj, i na Luksemburgu, a i na Hajnutę. Ajajajajaj, ajajajaj. No niestety, no, no nic nie zrobię, ale to i tak będę im oddawał te kory, bo Gujan już więcej nie będę doił, bo ona się zaraz zbuntuje. I, i się, no, no tak wiem, wiem, że jak mam być wielkości Francji, to teraz powinien się zastanawiać, ale kurde, dlaczego ja miałbym, nie miałbym być Francją, tak?
Gujana, tak? Twoja?
Takie będą pytania, będą to te szlachcice będą przyjeżdżać i się będą pytać, ej, ale wiesz, no my jesteśmy teraz wielkości Francji, nie? I...
Ja mam ten sam problem, wiesz, o co chodzi.
Aha.
Dlaczego moje kolonie mnie nie chcą się słuchać, nie?
No ja trochę, trochę je rozumiem, wiesz?
<laughs> No bo ja jestem małym krajem, nie? I mówię, słuchaj, kurde, mamy całe Karaiby, a zarządza nami jakiś, kurde, ośmioprowincyjny, górzysty kraj, który, który jest jeszcze w ogóle pod konglomeratem w ogóle żydowsko.
Bo strzeli jakiś, rządzi w ogóle tym krajem jakiś król Pedro drugi de Avis i się zapytają, kim ty kurwa jesteś w ogóle?
Kim ty, kurwo, jesteś w ogóle, gościu?
Co, co, co za Pedro drugi Avis?
Kim ty, gościu, jesteś w ogóle?
Tutaj nami rządzi gubernator o imieniu, już ci mówię, paktem złanej Kingi, rządzi Duarte Ferraria Martins i to wiemy, że to jest nasz przywódca. Kto to w ogóle jakiś król Portugalii? Czy oni w ogóle Portugalię widzieli?
No, no.
O mój Boże, no i umarł król, który doprowadził nas do, tak, do tylu wielkich, wspaniałych wojen.
Dokładnie. Mar król, niech żyje król.
I Peasant War się zbliża i wewnętrzne konflikty. Super, dwa naraz.
Jezus Maria, jakie ja mam modyfikatory do handlu <laughs> już.
Ja.
A, jeszcze... Mm, no, ja wiem, że ja będę chyba około piętnastu merchantów niedługo, jak tak dobrze będzie szło.
Hmm.
Już mam, już mam, już mam dziewięciu.
A nie, nie możesz być w armii. Bo jeszcze ciekawostka w ogóle, to też w sumie dla oglądających. Jak masz generała, króla jako generała, to już masz zwiększoną szansę, że on ma szansę na, na zgon, nie?
Mhm.
Potem kolejny modyfikator to jest, jeżeli jest on wyznaczony jako przywódca armii, a potem kolejny modyfikator jest, czy walczy w bitwach. Jeżeli chcesz na przykład ubić swojego władcę.
I w ogóle smutek, bo wziąłem kontrreformację, bo myślałem, że mam w kraju jakiś tych kolesi.
Reformatów. No.
No a tutaj się okazuje, że oni nawet boją się w ogóle wejść do mnie. To jest tak, patrz, idealnie na granicy się zatrzymali.
O. No to chyba dobrze, nie?
No, ale wziąłem kontrreformację, mam teraz technologię zdrowszą. Super, niedźwiedziu.
A nie możesz tego się pozbyć? Nie możesz?
Nie, muszę czekać, to potem się pozbędzie samo.
U. Dobra, moi, moi dzielni ludzie poszli znowu szukać Eldorado. Zobaczymy, czy uda im się coś znaleźć.
Super, popieram. Niech szukają, niech szukają.
Szukajcie, a znajdziecie, jak mówił Hada.
Tak, jestem wielkim fanem.
Hada, Hada syn Bogdana.
Wysyłam...
No z tych, z tych Karaibów to oni naprawdę troszeczkę już eksportują mi tego pieniądza.
Wysyłam kolejnych kolonistów. Już niedługo będę przy Inkach. Będę mógł ich podbijać.
Ty, mój, mój król, mój, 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 mój ten, mój e, kandydat na e, władcę w Polsce jest w ogóle z dynastii Dawi i ma dwanaście, piętnaście procent szans, ma dwanaście punktów.
Jak się z tym czujesz?
Więc bardzo dobrze. Mam w ogóle poczucie, że w Polsce będzie rządził portugalski król, to będzie moralnym zwycięzcą, a Skandynawia jest właśnie gównem i jest zjadana przez Litwę.
Okej, opowiedz mi o tym więcej.
Ty, z tą Litwą chciałbym się chętnie porozumieć troszeczkę, bo zdają się być naprawdę sensownymi sojusznikami na daleką przyszłość.
No, kochają, kochają nas, to prawda.
No ale oni to są, też są katolikami, więc no jest jakakolwiek szansa, nie?
Katolicki kraj w większości <laughs> ortodoks. Że oni żyją, oni mają...
Tak? A.
Ale to jest tak imba kraj ten Litwa, oni mają takie idee fajne do tych, tych, do akceptacji, jak to się nazywa, tych, no, heretyków, czy...
Fajny był. Oni mają tak, oni mają tolerancji. W cholerę, Polska w ogóle też ma, nie? Tego dużo.
No.
Ty, stary, te kolonie w ogóle, co robisz w, tym, w tych Timorach Wschodnich i na tych w ogóle e, tam końcach świata, co teraz kolonizuje, one mają na starcie tyle developmentu, że możesz dwa budynki w nich robić.
Bardzo dobrze. O matko, to masz całe R P A.
No.
Nawet więcej niż jedno R P A, to masz tam R P A plus te kraje nad R P A.
Y, tak.
Matko Bosko.
Dzięki temu w końcu ja to wszystko w kompanii handlowej, więc to prawie w ogóle force limitu nie daje, nie?
Przerażające.
No, nie przesadzałbym, że przerażające od razu.
No, kolejna dostawa złota.
A dzięki temu mogę w końcu mieć więcej wojska, ale nie mam w ogóle manpowera na to, żeby mieć więcej wojska i tutaj pojawia się problem. Więc następną pewnie moją tą, moją pewnie ideą następną będzie quantity, jeżeli będę brał militarkę.
W ogóle, kurde, aż jak tak patrzę, jak te floty pływają z tym złotem, nie?
No.
To aż mi taka myśl naszła, żeby tylko kupić, kurde, strój płetwonurka i nurkować w tym Oceanie Atlantyckim, szukać.
O.
To gdzieś tam musi być. To po prostu musi.
Pewno, no, pewnie mnóstwo ludzi to robi. To jest w ogóle ciekawostka, bo jak pamiętam, miałem prawo podatkowe chyba. Mieliśmy właśnie faceta, który nam sporo takich ciekawych anegdot opowiadał. Że to jest w ogóle ci goście, którzy coś takiego znajdują, to oni strasznie do tego interesu dokładają, bo jakby według amerykańskiego prawa, jak znajdziesz takie rzeczy, to, czyli, no nie wiem, tak opowiadał mi wykładowca, nie powiem, że to jest prawda jakaś objawiona, ale jeżeli nagrywa, jeżeli znajdziesz to gdzieś tam w Pol- na tych morzach afryka- amerykańskich, to jakby oni ci wyliczają po uprzednim, po tamtym kursie, ile by to było warte, dzięki temu dostajesz tyle pieniędzy, jeszcze od tego musisz zapłacić podatek ee, i najczęściej jedyne, na czym oni zarabiają, aha, no i nie możesz tego sprzedawać, możesz to ewentualnie oddać do muzeum, inaczej musisz.
<laughs>
Więc w dużej mierze jest tak, że jesteś totalnie do tyłu na tym interesie, nie?
No to bez sensu. To jest, właśnie to jest przykład tego, ale to jest przykład tego, z czym walczy Korwin.
No to nie, to są zajarańcy, nie?
Normalny człowiek, jak ktoś znalazł, to jest jego koniec i co z tym zrobi, jego sprawa, nie?
No nie, no ma też to wartość historyczną, więc to akurat, wiesz, Korwin sobie może gadać co chce, ale to akurat się zupełnie z tym zgodzę.
Ale no ma no wartość historyczna, to może sobie muzeum to od niego kupić. Wtedy mogą sobie porozmawiać.
Mm.
A nie kurde, że oni, on sobie to znalazł i mu to zabierają.
Mm.
Tak samo jak kurde w Polsce. Oddasz komuś chleb i musisz, jeżeli nie, nie rozliczysz się z tego, że oddałeś ten chleb jakiemuś tam domu dziecka, to przestępca podatkowy.
No tak, to, to była, to, to jest tak skrajna sytuacja już, nie? Powiedzmy szczerze.
Patologia.
A mógłbym, mógłbym tu...
Peasant War mi się zbliża. Chłopi są niezadowoleni.
Tak, ale co masz minus sto? Miałem, wiesz co, całe szczęście fajny event przed chwilą, że mogłem wynająć Court Paintera, czyli dostać tam za mm, dwieście złota jeden stabilności, dwadzieścia prestiżu.
To super.
No, cieszę się też. Francuscy separatyści na tym zajebanym Fernando Po mają trzysta siedemdziesiąt pięć lat do buntu, więc jest spora szansa, że im się nie uda.
Super. A ja teraz wypowiadam wojnę mojemu największemu rywalowi.
Tak? Komu? Francji?
Jolofowi.
Jolofo, posrało cię? Chłopiec, czy ty masz świadomość w ogóle, jakie ty w ogóle demony jesteś w stanie poruszyć z tej Afryki?
Ale ja wiem, ja, ja, ja właśnie to robię.
Niedźwiedź, naprawdę bym to rozważył. Ja, wiesz, ja mogę ci pomóc, dam ci nawet subsydię, ale miej świadomość, że to nie jest mądra decyzja. Ja jej nie popieram.
Ale oni mają ty bez śmiania, oni mają raz, dwa, trzy, cztery forty na granicy ze mną.
Nie dziwię się im w ogóle.
To są dziwni ludzie. Znaczy, ludzie, Boże, znów ten żart, że murzyn to niby człowiek, nie?
Fly.
<laughs> To jest to tak, ale te żarty jest...
No. Eh. Mm-hmm. Oj, czuję kontrowersję w powietrzu. <laughs>
Ale no, co, ale no taka prawda, no. To... Ignacy, masz kamień, tak? Czy kamień jest człowiekiem?
No mam.
Powiedz, no ale widzisz ten kamień.
Jezu, nie, nie zaczynajmy tego.
Ale to...
Nie zaczynajmy tej rozmowy znowu, dobra?
No, ale, ale no, no, ale no, odpowiedź. No, widzisz kamień, leży na ulicy. Idziesz sobie ulicą, widzisz kamień. Czy rozmawiasz z tym kamieniem, czy traktujesz go jak człowieka?
Musimy zaczynać tę rozmowę po raz kolejny?
Czy, czy traktujesz go jak człowiek?
Psie życie! O stary!
Co?
Mamy tutaj o, o psie jest historia. Mogę uratować psa od, bied... od tych, od murzynów. Uratuję psa i nie będą mnie lubiły murzyny, ale spoko, uratowałem psa. Jestem zwycięzcą. Sylwek Wardęga mnie weźmie do programu do siebie.
Co? Co?
Chcieli zjeść psa?
Dog's Life nazywał się event.
Co?
No uratowałem psa.
Co?
No co? Jestem dobrym człowiekiem. Pójdę do nieba. Mówię, Sylwek Wardęga mnie już do programu bierze.
Matko Bosko. Król internetów.
O.
Nie dałeś mi skończyć mojej myśli. Specjalnie to zrobiłeś.
Przepraszam. Nie, bo było o psie, więc ja się zajarałem.
No ja tutaj mówiłem o kamieniu.
No dobrze, ja nie chciałem właśnie, żebyś tej myśli kończył, wiesz?
<laughs> No dobra, to ją tutaj nie skończę dla ciebie. Ale uwierzcie, to byłby, to byłby punch w kierunku czarnych.
No, może i nie kończ. Do, wiem, dlatego może nie chciałem, żebyś to kończył tak przypadkiem.
No, ale no, czarni są śmieszni, no. <gasps> Pakt złamanej klingi.
Co?
Ma kolo...
Mają na siebie casus belli?
Co?
Gdzie oni się zderzyli? A, doszli do siebie! Bo twoje ekspansywne kolonie zaczęły kolonizować obok moich.
O! Dzień... Dzień dobry!
Dzień dobry.
Widzę tutaj...
Ja to jest, ja, ja mam pomysł. Robimy ring, żeby te nasze nacje kolonialne wypowiedziały sobie wojnę i będziemy robili zakłady z widzami, która, która nacja kolonialna wygra.
Ale spójrz na wielkość mojej nacji kolonialnej. To, to... <laughs> Moja nacja kolonialna ma siedem, siedemnaście tysięcy wojsk.
A moja mam mało jakoś, wiesz?
No bo twoje...
Ja ma trzy plus dziewięć, dwanaście, więcej, tu jest dwadzieścia pięć. Mają trzydzieści tysięcy żołnierzy i czterdzieści statków.
Ja mam właśnie... Bo ja mam w przeciwieństwie do ciebie prawdziwe kolonie. Ja mam już praktycznie całą Amerykę Południową.
Nie żadne podrabiane. Nie żadne podrabiane.
Dokładnie. osiemdziesiąt osiem aneksji Fezu. To, to już jest bez śmiania, to już jest, to już jest koniec cywilizowanego świata. Początek po prostu, początek pierwszej wojny światowej. Po prostu jak zabójstwo tego księcia Ferdynanda, tak?
Księcia Ferdynanda. Dokładnie tak, przyjacielu. Cieszę się, że tak dobrze się wyznajesz na historii.
Dokładnie.
Stąd spadaj. Recall, daj do kompanii handlowej. Dobrze, teraz daj recall. Tutaj też daj do kompanii handlowej.
Jak chcesz, to ci, jak chcesz, to ci mogę dużo opowiedzieć o historii wychowania.
Tak? Dlaczego?
A, widzisz, swego czasu...
A, wiem dlaczego. Ja już wiem dlaczego.
A, ty wiesz, ty wiesz.
A, już sobie uświadomiłem, już sobie uświadomiłem. To może powiedz widzom, jak taki mądry jesteś.
Nie, to, to jest tajemnica. Tajemnica niedźwiedzia, tajemnica jego osoby. Jestem głosem siedzącym w bunkrze. Tak musi pozostać. Ej, bez śmiania te murzyny idą mnie zm... Matko Boska! Na, na bogów, na Mojżesza. Je, ale Jezu!
No dobra. Czemu ty generała nie dałeś tam?
Zespołu... Ostatni sojusz w ogóle ludzi i elfów. Co to jest? Co to...
Stary, Sauron ich zaatakował, oni są już, wiesz, w zagrożeniu.
No... Matko...
Czemu
Z... Wszystkich zabili! Nikt nie przeżył tej bitwy! Jakie dzikusy! Tak się nie robi! Bo co to ma być? Wszystkich zabili! Wszystkich! Bliźniacy! Armaty! Potrzebuję pomocy!
się stało?
Oni zmasakrowali całą armię!
Ja nie mam żołnierzy, nawet mnie do wojny nie wezwałeś.
Kolego, chodź tutaj! Wzywam cię!
Ale ja mam... Już, dobra, wyślę jakieś, no.
Wzywam cię, call to arms! Aż widzę, że bot by się zgodził.
Stary, ja mam w ogóle trzynaście tysięcy żołnierzy i... O, moi, moi sojusznicy przyłączyli się do wojny. Dałem im agresji, więc zaraz tam popłyną moje wojska.
Ale oni...
Ja pierniczę, stary, wiesz gdzie ja już jestem? Ja już jestem na północ od Kalifornii i ja dalej szukam Eldorado.
Pewnego dnia go je znajdziesz, ja w to wierzę.
Czemu Styria tak lubi?
Albo po prostu, albo po prostu widzowie odpiszą, ale to nie jest szukanie Eldorado, tylko to jest taka mechanika, która polega na tym, na tym i na tym, nie?
Nie chcę z nami. Jezus Maria, straciłem znowu era. Ale chujowo. Hunting accident, ja nie lubię tak. A, dostałem cztery cztery pięć, spoko, fajnie, że umarłeś.
<laughs> Ty...
U?
Ignacy, wbili się we mnie, ratuj mnie! Matko, o, oni nie patrzą na minusy!
Płynę, wojska, flota musi przepłynąć.
Ich jest coraz więcej, to jest horda po prostu, co to się dzieje? Cza ciemność, widzę ciemność, dosłownie.
Masz Ponca de Leona, na pewno sobie poradzi.
Ale ty, patrz, oni dosyłają posiłki, oni mają konie, oni masakrują.
Widzę, <laughs> I mają działa, stary, to więcej niż ty jeszcze. I przejebałeś bitwę kolejną.
Matko Bosko! Ale przynajmniej ktoś przeżył, a przy ostatniej bitwie w Wagdu tam miałem siedem tysięcy żołnierzy.
Ci wzięci wycięli?
Wszystko! Po prostu siedem tysięcy żołnierzy było i nie ma. Tak jak stali, tak zniknęli. Potrzebuję pomocy. Oni mnie ścisną.
Już wysyłam.
Bez śmiania teraz.
Jeżeli, żeby ci jeszcze w ogóle poprawić humor, spojrzyj na handel sewilski.
Mam, mam dziwne wrażenie, że to jest coś, co mnie zaniepokoi.
Może delikatnie.
dwadzieścia osiem sześćdziesiąt pięć. Matko Boska.
Mówiłem ci, ja wziąłem Trade Ideas. To, to jest teraz już to jest potwór.
Ty,
To już jest potwór.
ty Boga w sercu nie masz, definitywnie.
Nie mam, nie mam. Nawet niczego nie żałuję.
Definitywnie. Ajajaj. I kiedyś Bóg się zapyta ciebie, jak już umrzesz w niebie, tam będziesz stał przed Bogiem.
Czy, czy dobrze ci było z tym paktem Sewilli, z, tym, z tą Sewillą?
No dokładnie.
Ja powiem tak, było mi dobrze.
Czy... To... <laughs>
Niczego nie żałuję.
No i się skończy. Zrobiłem masową rekrutację, po prostu tworzę teraz ja armię ostatniego sojuszu. Ostatni sojusz ludzi, elfów, krasnoludów, wszystkiego po prostu.
No Jezus Maria, dobra, dam im te pieniądze na to.
Idziemy.
Nie wiem, co one tam chcą ode mnie, te kobiety w historii.
Gdybym ten, gdybym teraz grał na multiku, gdybym grał teraz na multiku, to nie jeden z graczy by finansował teraz tego Jolofa.
Już dopływam flotą, już dopływam flotą, zaraz do ciebie idę.
<laughs> Wysłałbym mu pieniądze. Ja tak robiłem zawsze na multiku. Jak ktoś z kimś przegrywał, miał problemy, to finansowałem tę osobę, która, znaczy tego bota, który go cisnął. Przecież, no o co chodzi z tymi murzynami?
Okej.
No będą masakruję ich teraz.
A, już nie można, bo ja, aha, bo jestem z nimi na wojnie. Już myślałem, że mu mogę wysłać pieniądze.
Nie, teraz to nie, no zabezpieczyłem się przed tym spokojnie.
Dlatego to powiedziałeś, już będę pamiętał o tym na przyszłość. No, ja.
No, wygrywam, wygrywam.
Płynę, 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 dziewięć tysięcy żołnierzy płynę, nie przejmuj się.
Bo oblegaj ich szybko, bo oni będą rekrutować nowych.
Już do...
Oni tam się płodzą po prostu jak czarni.
Mm.
W Makareczu w ogóle powstały bunty Makareczu.
Marrakeszu głąbie.
Makareczu. Jest napisane Makarecz.
Ja już, ja już się, gdzie mam pójść, powiedz mi, z żołnierzami?
Bo oblegaj wszystko. Wszystko.
No to które? Powiedz sam oblegać konkretne.
Jo Jolof. Ogólnie Jolof.
Dobra, to idę od, od nabrzeża idę w takim razie.
szesnaście tysięcy Jolofończyków uciekło w ogóle. Ja nie wiem. Oni tam się prze... Oni mają generała dwugwiazdkowego, skąd? I walczę jeszcze z powietrzem, kumasz to air. Walczę z powietrzem. <laughs> Powietrze jest przeciwko mi w ogóle. O co tu chodzi?
Wszyscy są przeciwko tobie.
O co tu chodzi?
Dobra, czas zacząć wysyłać gdzie indziej tych kupców moich.
A wojna chłopska wciąż się zbliża. To jest bardzo niedobre. To jest bardzo wręcz złe, bym powiedział. Jestem bardzo negatywnie nastawiony do tej sytuacji.
Mhm. Karaiby. Tu i tu. A tutaj? Tutaj mam Gross. Dobra, to cały czas wysyłamy na Sewillę.
Pakt złamanej klingi, ach.
Co, przyszli moi żołnierze?
Nie, tak pewnie tak patrzę, pa, patrzę, czy przypadkiem nie macie... Macie. <laughs>
Czego nie mamy?
No tak ma, macie tutaj roszczenia do moich ziem. Moich, etnicznych.
Oj, tam od razu etnicznych.
Jaki pan, taki wasal.
Amazonki? Co to za w ogóle...
<gasps> O nie.
Nie wiem, jakiś klub kobiecy założyłem, gdzie one sobie dyskutują o jakichś pierdołach. Kto im w ogóle dał prawo głosu? Ja nie rozumiem.
Tak, tak, tak. A o murzynach, z murzynów nie można się śmiać, ale z kobiet oczywiście.
Oczywiście, że można.
Tak, poprawność polityczna twoja strona.
Co można się śmiać z tego, jak, jak jesteś żałosny i przegrywasz wojnę, mój drogi.
Ej, ej, z tym, ej, z tym, tym, tym końcem świata w ogóle, nie? I tak dalej, to ja mówiłem prawdę, bo po pierwsze, coś się dzieje w moim fezie.
No.
Tak nagle stwierdził, tuż jak mam dziewięćdziesiąt cztery procent, stwierdził, że reakcjoniści i patrz, co się dzieje u niego.
No.
To jest pierwsze.
Spojrzę, bo zapauzowałem grę, bo powinniśmy już kończyć, wiesz?
No to spójrz, spójrz tylko jeszcze na to, bo to jest bardzo ciekawe.
No.
Widzisz to?
Widzę. Oho.
I ja powiem więcej, Hiszp- Wielka Brytania zerwała z nami sojusz i ustawiła mnie na rywala.
Z tobą zerwała sojusz. Ze mną nie zerwała sojuszu.
Znaczy z, z nami, jesteśmy małżeństwem. Jesteśmy, tkwimy w tym razem, w tym gównie, w tym szambie po uszy.
No to może czas na przewartościowanie sojuszów.
Sojuszy.
Sojuszy, przepraszam.
No właśnie. Eee, to mamy Litwę tutaj wzywać do wojny?
Co ty myślisz?
Z daleko jest. Styria tak samo. No ale wiele nie zrobi. Lukka może?
Holandię. Litwa byłaby niegłupia.
No ona by nie przeszła przez cesarstwo.
Lotaryngia byłaby też spoko, ale to z nim będziesz walczył. Dobra, Misiek, zastanowię się nad tym. Ty, nie ma Rzymu. Toskania zjadła Rzym.
A Livonian Order oblega Skandynawię.
Toskania zjadła Rzym i zastanawiam się, gdzie jest teraz papież. Poczekaj. Papież jest teraz, mój drogi, w Maastricht.
Gdzie to jest?
Pod, obok Bredy. Był traktat z Maastricht, to jest traktat jeden ze stowarzyszeniowych Unii Europejskiej. E, Flama, Flamandia ogólnie. Fla, Flandria. Flandria.
Widzę, widzę, widzę.
Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Wpisz sobie The Papal State pod F.
Widzę.
<clears throat> Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało klasycznie. Ode mnie ja byłem Ignacy, wy byliście wy, ze mną był Niedźwiedź.
Na razie.
A to była Europa Universalis cztery. Widzimy się już jutro. Pa, pa!